Drodzy czytelnicy Gazety Olsztyńskiej, w kontekście Świąt Bożego Narodzenia lubimy powtarzać, że mają one swoją niepowtarzalną atmosferę, swój własny wyraz, ale mają także niepowtarzalną treść i też staramy się przypominać sobie to wtedy, kiedy bierzemy do ręki znaki takie jak opłatek, czy kiedy siadamy do wigilijnego stołu po to, aby przeżyć to nie tylko jako zwyczajną kolację, ale jako coś, co pozwala nam właśnie doświadczyć pewnej rzeczywistości, która w kontekście Bożego Narodzenia w sposób szczególny się objawia. Kościół podkreśla, że ten czas to przede wszystkim przesłanie Boga do człowieka, Boga, który przychodzi i niesie najważniejsze w dziejach przesłanie, jakim jest Boża miłość wobec człowieka. W tym zamyka się wszystko, wszystkie dary, których od Boga oczekujemy, których się spodziewamy. To przyjście Boga, który staje się człowiekiem, czyli wchodzi najpełniej jak to możliwe w nasze życie, to jest najradośniejsza zwieść, jaką człowiek w swoich dziejach usłyszał. Głębokie przeżycie tej prawdy to jest coś, co pomaga nam otworzyć się na ten dar, bo tyle potrafimy skorzystać z tego Bożego obdarowania, ile potrafimy otworzyć się na Boże dary. Chciałbym życzyć, aby ten czas, te wszystkie znaki, w które wchodzimy z otwartością naszego serca i umysłu, żebyśmy potrafili przeżyć właśnie tak, jako czas obdarowywania. Taka umiejętność po naszej stronie, która niech się objawi gotowością przyjęcia tego, co inni chcą nam przekazać, wyrazić, powiedzieć i tego, co Bóg chce nam dać w tych dniach. Niech to będą dni rzeczywiście naszej otwartości na dary, przede wszystkim dary nieba.